Weszliśmy w rok jubileuszowy, 350. rocznica objawień w Paray-le-Monial. W ostatnim czasie mówiliśmy o pierwszym filmie o powstaniu w Wandei. Chcę, żebyś wiedział, skąd wzięła się ogromna gorliwość do zwalczania Najświętszego Serca. Dlaczego w powstańcach wandejskich była taka gorliwość, by z tarczą Najświętszego Serca na piersi walczyć o wartości katolickie? Dziś powiem Ci o tych, co symbole kultu Najświętszego Serca zwalczali z wielką mocą i gorliwością. Kto jest nieprzyjacielem Najświętszego Serca? Dlaczego nadal wiele osób ma dystans do nabożeństwa do Najświętszego Serca? Czemu wciąż nie jest wystarczająco znane i brane pod uwagę w wielu parafiach i domach? Zostań ze mną tu kilka minut i posłuchaj, dlaczego jest to tak ważne. Jak wiesz, pierwsze objawienie, którego doświadczyła Małgorzata Maria Alacoque, miało miejsce 27 grudnia 1673 roku w święto świętego Jana Apostoła i Ewangelisty. Małgorzata Maria otrzymała jasne polecenie od naszego Pana, aby głosić kult Najświętszego Serca. Spotkało się to, jak możesz się domyślać, z nieporozumieniem, drwinami i przeszkodami. Nasz Pan pocieszał więc Małgorzatę tymi słowami: Nie bój się, ja będę królował pomimo moich nieprzyjaciół i pomimo wszystkich tych, którzy zechcą mi się przeciwstawić. Słowa te okazały się dla Małgorzaty wielkim pocieszeniem. Nie pragnęła przecież niczego innego, jak tylko królowania swego Pana i Jego Najświętszego Serca. Małgorzata zapisała więc otrzymaną obietnicę. On będzie królował pomimo swych nieprzyjaciół. On zostanie Panem i władcą ludzkich serc. To boskie serce będzie królować pomimo wszystkich tych, którzy zechcą mu się przeciwstawić. Szatan zostanie pognębiony, a razem z nim jego naśladowcy. A więc odnosząc się do słów Małgorzaty, jakich nieprzyjaciół może mieć boskie serce? Przecież kult Najświętszego Serca przepełniony jest miłością, pokojem, ma wzbudzać w człowieku najszlachetniejsze uczucia. Skąd więc taka zapowiedź walki? Kult Najświętszego Serca to rzeczywiście walka. Walka z cielesnością, światem i demonem. Jeśli widziałeś już film Wandea, Zwycięstwo albo Śmierć, to zobaczyłeś jego pewną namiastkę. I tu nie chodzi tylko o walkę fizyczną. Nasz Pan powiedział: przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Czy zaskakuje więc, że opór mu stawiali ci, którzy ulegali pokusom?
Z biegiem czasu serce Jezusa stało się znakiem niezgody i rozłamów, co pokazuje m.in. powstanie w Wandei. Kult Najświętszego Serca przyniósł rozłam na polu teologicznym i politycznym. Zwalczane było przez heretyków, przedstawicieli protestantyzmu, jansenizmu, kwietyzmu i galikanizmu. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, chcę, żebyś usłyszał, że potrzebujemy Najświętszego Serca w świecie, w którym coraz mniej ludzi deklaruje się jako osoby wierzące. Potrzebuję Twojej pomocy teraz. Jak możesz mi pomóc? Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał Apostolatu Najświętszego Serca na YouTube. Po obejrzeniu tego odcinka polub film, podziel się nim ze swoimi znajomymi, udostępniając go. Zostaw pod filmem komentarz, daj mi znać, dlaczego Twoim zdaniem kult Najświętszego Serca jest tak ważny. Szczególnie dziś. Pomóż mi zwiększyć zasięg tego filmu i tego kanału. Wiem, że mogę prosić o Twoją pomoc, bo skoro tu jesteś, to zależy Ci, aby przesłanie Najświętszego Serca dotarło do jak największej liczby osób. Wsparcie Apostolatu Najświętszego Serca przez naszą stronę internetową pozwoli na kontynuowanie tego dzieła. Wystarczy, że wejdziesz na stronę internetową Apostolatu, której adres znajdziesz w opisie tego filmu oraz tutaj na pasku. Pomóż mi przyciągnąć duszę do Jezusa i Maryi. Trzeba poznawać herezje stojące w opozycji do kultu Najświętszego Serca, abyśmy mieli świadomość, dlaczego historia potoczyła się tak, a nie inaczej. Jeśli weźmiemy to sobie do serca, nie powtórzymy tych błędów i z pomocą łaski Bożej uchronimy przed nimi innych. Pomożemy ratować duszę. Mimo iż w czasie, gdy żyła święta Małgorzata Maria, protestantyzm był najpierw ledwie tolerowany, a później całkowicie zakazany w tej części Europy, to jednak wciąż potrafił wywierać znaczący wpływ na życie polityczne, kulturalne, co jak wiadomo wiązało się z niebezpieczeństwem dla wiary katolickiej, ale również dla społecznego spokoju. Ponieważ protestantyzm odrzuca autorytet i prymat papieża, jasnym jest, że nie uznawał także kultu Najświętszego Serca, za którym, jak dziś wiemy, opowiadali się kolejni papieże, m.in. Leon XIII, Pius X, Pius XI, Jan XXIII, Paweł VI i w dzisiejszych czasach Jan Paweł II. Protestanci nie uznają też tradycji zawartej w nauczaniu Kościoła, odrzucając też objawienia i kult świętych. Nawet święta Małgorzata Maria Alacoque mówiła z zaniepokojeniem o wpływie protestantyzmu na Kościół katolicki. W jego wyniku powstał m.in. jansenizm. Jest to herezja, która przyjęła swoją nazwę od biskupa Korneliusza Jansena, biskupa Ypres. Korneliusz Jansen wydał książkę Augustinus, w której wyolbrzymiał zepsucie dokonane przez grzech pierworodny, negował wolną wolę, a człowieka uznawał za stworzenie niezdolne do jakichkolwiek aktów dobroci.
Nauczał, że Chrystus nie umarł za wszystkich, ale tylko za nielicznych wybrańców. Głosił rygoryzm i fatalizm, tłumił nadzieję, a miłość bliźniego sprowadzał tylko do aktów miłosierdzia pomiędzy wybrańcami. Źle rozumianym szacunkiem dla Boga odradzał przystępowanie do sakramentów. Zamykał serca na Boże miłosierdzie, stawiając na surowość, dyscyplinę, dumę z przynależności do Kościoła, nawet za cenę odizolowania się od świata. Wyznawców jansenizmu charakteryzowało podobne faryzeuszom wynoszenie się i manifestowanie świętobliwości i manifestowanie powagi, aby cieszyć się szacunkiem opinii publicznej. Jansenizm był potępiany przez papieży żyjących w czasach Małgorzaty Marii Alacoque. Dumni wyznawcy jansenizmu, ograniczający dzieła miłosierdzia tylko dla wybrańców, nie uznawali ogromnego znaku Bożej miłości, jakim był kult Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zakazywano jakichkolwiek praktyk związanych z kultem Najświętszego Serca. Papież Pius XI powie później, że objawiony przez Bożą Opatrzność kult Najświętszego Serca miał służyć zwalczeniu herezji jansenizmu. Był też kwietyzm, stojący w opozycji do jansenizmu. Ten nurt kładł nacisk na osiągnięcie mistycznie pojętego spokoju wewnętrznego drogą zupełnej bierności oraz wyrzeczenie się wolnej woli. Zalecał wejście w pustkę wewnętrzną, negował znaczenie duchowych wysiłków w walce ze złymi skłonnościami, uznawał, że świętości nie osiągnie się poprzez dostosowanie do woli Bożej, a raczej przez uznanie, że Bóg kocha nas takich, jacy jesteśmy. Ostateczny rezultat był podobny jak u wyznawców jansenizmu – wygaśnięcie duchowości. Jak kwietyści odnosili się do kultu Najświętszego Serca? Uznawali go za zbędny, zbyt cielesny, nastawiony na uświęcenie swoich uczuć, a według nich te należało wygaszać. Herezja ta została potępiona przez papieży. Kolejnym zagrożeniem dla kultu Najświętszego Serca był gallikanizm. Ta heretycka doktryna potępiała papieża, podsycała nacjonalizm religijny, szukała oparcia we władzy królewskiej. Dla manifestacji niezależności Kościoła Narodowego od papiestwa doktrynę tę poparł król Ludwik XIV. Ruch ten stał się przyczyną braku poparcia dla objawień w Paray-le-Monial. Przybliżyłem Ci nieprzyjaciół Najświętszego Serca ze strony teologicznej. Kult Najświętszego Serca mierzył się jednak także z silnym oporem politycznym. Szczególny wydźwięk tego oporu odczuła Francja podczas rewolucji francuskiej, która była jednym z największych konfliktów politycznych. Jej celem było obalenie prawa Bożego i zastąpienie go prawami dojrzałego, wolnego i wyzwolonego człowieka. Brzmi znajomo? O tym powiemy więcej w kolejnych odcinkach na kanale Apostolatu Najświętszego Serca.
Przypominam Ci, 29 grudnia 2023 roku zadebiutował w Polsce pierwszy film o powstaniu w Wandei w następstwie rewolucji francuskiej. 29 grudnia na kanale Apostolatu Najświętszego Serca ukazał się też film, w którym zachęcałem do obejrzenia tego francuskiego hitu kinowego. Zauważyłem dziś, że mój film obejrzało ponad 12 tysięcy osób. Dodatkowo pod filmem pojawiło się bardzo wiele komentarzy, które pokazują mi, że nie możemy stać z założonymi rękoma. Wandea, Zwycięstwo albo Śmierć to nakręcona z rozmachem epicka opowieść o wielkim powstaniu ludowym przeciwko terrorowi rewolucji francuskiej, prześladowaniu duchowieństwa i kościoła w obronie tradycji i wiary katolickiej oraz tego, co najważniejsze, Najświętszej Mszy Świętej. Według słów homilii kardynała Saracha jesteśmy wezwani, aby brać przykład z postawy wandejskich powstańców i męczenników, którzy porzucili wszystko nie w obronie własnych interesów, lecz dla Boga. Wciąż zachęcam Cię, poznaj tę historię, obejrzyj ten film, idź do kina i oddaj chwałę Najświętszemu Sercu. Z pewnością pobudzi on w Tobie jeszcze większą gorliwość do modlitwy i chęć noszenia tarczy Najświętszego Serca na swojej piersi. Jeśli ten film okazał się dla Ciebie ważny, proszę podziel się linkiem do niego ze swoimi znajomymi. Niech serce Jezusa stanie się jeszcze bardziej znane i kochane. Nasz kraj bardzo tego potrzebuje, nabożeństwa do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niech Cię Pan Bóg błogosławi.